Siemanko, z tej strony Wiktornex, a dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z moda, którego już nagrywałem, ale jakby to powiedzieć, nie to, że się audio zepsuło czy coś, tylko po prostu ktoś mi przerwał w połowie, ale dobra. O co chodzi w tym modzie? Jest to mod Huggy Wuggy, jest to gra horrorowa, która ostatnio wyszła i jest za 18 zł. Ale nie będę jej kupował, ale nie wiem, może ją kupię, może ją nagram, bo to fajny horrorek. Trochę podgłośnię może. O, żeby ta piosenka była trochę głośniej niż ja. W sensie nie, żeby było mega głośniej, ale jeszcze raz. O, teraz będzie idealnie. Chyba, <laughs> że będzie za głośno, ale to nic akurat. Ogólnie zrobiłem zapowiedź mojego moda, jeżeli ktoś nie wie. I jedna osoba napisała, że trochę wygląda jak w Paincie. I to jest dlatego, że ja rysuję na aplikacji w telefonie, więc no, jakby to powiedzieć, no nie jest to jakoś mega odkrywcze, że jakoś jest trochę gorsza, ale jest to mod z nudów, tak, no robię go z nudów. Tło jeszcze będzie zmienione na 100%, to nie będzie tamto tło, które zapowiadałem, bo je robiłem z nudów. O Boże. Dosłownie wstałem niedawno, bo wczoraj to nagrywałem. Dzisiaj ani razu nie grałem w FNF-a. I pomyślcie sobie tak od rana, jest 8:30, a ja wstałem o 6:00. Nie wiem czemu. Po prostu ktoś mnie mógł obudzić i właśnie moja mama z kimś chyba gada. Oby tu nie wchodził, please, nie. Ale mega fajny jest ten Huggy. Bardzo ładnie wygląda. Ciekawe, skąd jest ten głos. Mama, zamknij mordę. Akurat teraz musi gadać. O kurde, wyszło mi prawie. Nie lubię podwójnych. A, powiem wam, że masakra. Szkoła, dużo ostatnio nauki, ale myślę, że i tak spoko. Mega fajna według mnie szkoła. Chociaż za bardzo upośledzona. Nasza klasa ogólnie. Bo dużo było ostatnio takich akcji bezsensownych, które mogły być uniknięte, uwierzcie mi. Były chore dosłownie. Ten mod jest krótki, bo ma tylko jedną piosenkę. Ja nadal czekam na osobę, która mi odpisze, że pomoże mi z tym modem, bo ja sam ciężko mi jest samemu zrobić tego moda. Ja nawet nie wiem, czy ja się w tym roku wyrobię. Na serio. I dosłownie mam jeszcze 2 miesiące, ale nie wiem, czy ja się z tym wyrobię. Bo ostatnio było dużo nauki do szkoły i teraz będzie jeszcze więcej. Jak były zdalne, to było mi łatwiej o wiele nagrywać, grać, no o wiele łatwiej było, a teraz jest o wiele ciężej. Jest o wiele ciężej.
I myślałem o graniu na dwóch dłoniach. I muszę się tego nauczyć. I pouczę się trochę może. Może na odcinkach niektórych z łatwiejszych jakichś modów, bo ostatnio wychodzą takie chore mody. To dosłownie musisz spamować i tyle. Ja tego nie rozumiem takich modów. Napiszcie mi, czy lubicie mody spamujące, bo ja nie. To dla mnie bezsensowne, ale no. Zobaczymy. W ogóle zauważyłem, że moje miniaturki o wiele bardziej się klikają z FNF-a. W sensie są o wiele ładniejsze. Ej, udało mi się. What? No te podwójne, ale udało mi się te wszystkie skokowe chyba. Chyba że tam zrobiłem jakiegoś miejsca. Pewnie tak, ale bez różnicy. 13 misów, nie tak źle. Według mnie i tak dobry wynik. Ale mi słabo coś idzie. No niestety. 84%. Ale ten Huggy Wuggy ładnie wygląda, w sensie taki ale fajny jest. W sensie on powinien mieć podwójne zęby, jeżeli ktoś nie wie. Nie będę spoilerował, ale fajna gierka, tylko że trochę mało akcji, ale w sumie dobrze, dla mnie idealna. Spróbuję ją kupić, jeżeli mi się nie uda, to nie nagram, a jak mi się uda, to nagram może tą gierkę. Więc dobra, to na tyle. Krótki modzik, więc krótki odcinek. Więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.